Witajcie. Patrząc na czytania z dzisiejszej niedzieli, chciałbym zacząć od drugiego czytania. I tam święty Paweł w liście do Rzymian zwraca uwagę na to, że do naszej słabości przychodzi i wspiera nas w niej Duch Święty. I szczególnie na modlitwie, jeżeli nie potrafimy się modlić, no to Duch Święty przychodzi z pomocą i wyraża to, co nie jesteśmy w stanie sami wyrazić. To jest bardzo istotne, żeby właśnie zapraszać do modlitwy i nieustannie trwać w obecności, próbować stawać w obecności Ducha Świętego. Z wiarą, że rzeczywiście jest, dotyka naszych serc i że nas właśnie tak wspiera, jak święty Paweł mówi. I ta pomoc jest istotna, ponieważ możemy nieraz popaść w pewne, pewne pułapki, w pewne takie postawy, które no, nie są dobre. I tak e, trzy takie postawy, e, postawy zróżnicowane, można odnaleźć w pierwszym czytaniu, w czytaniu z Księgi Mądrości. I tam w jednym ze zdań autor wypowiada słowa, słowa do Boga, że moc swą przejawiasz wobec tych, co nie wierzą w pełnię Twej potęgi. To jest pierwsza postawa, postawa niewiary. Ta postawa niewiary, no trudno oczekiwać, żeby stawać w obecności Ducha Świętego, jeżeli jesteśmy w tej postawie. A z drugiej strony i tam Duch Święty przychodzi i podpowiada. Znam ludzi, którzy byli w totalnej biedzie, takiej już duchowej, uzależnieniowej nawet, i zawołali do Boga: Boże, jeśli jesteś, uczyń cud w moim życiu. I rzeczywiście Bóg uczynił cuda. Po pierwsze, dał odczuć swoją obecność, dał odczuć, że rzeczywiście jest Bogiem żywym, Bogiem pośród nas. I to już pierwszy cud i pierwsze objawienie mocy, że człowiek może doświadczyć Bożej obecności, nie? Tu i teraz Bożej obecności. Za tym, w tych przykładach, o których myślę, za tym szły jakby kolejne cuda, przemiany, nawrócenia, uleczenia, jak najbardziej.
Istotne jest to, żeby szczerze zawołać do Boga. Nie, nieważne, czy się ma na koncie takie czy inne zasługi duchowe, a może właśnie nic, może zero praktyki, ale Bóg pochyli się nad tym, którzy szczerze do Niego wołają. Kolejną postawą jest postawa karygodna, jak mówi autor Księgi Mądrości. To jest postawa zuchwała, czyli zuchwała właśnie tych, którzy już znają moc i potęgę Bożą. Czyli można by powiedzieć inaczej, zuchwałość ludzi Kościoła. Czyli ktoś jest w Kościele i myśli sobie już, wszystko mam, co trzeba, jestem we właściwym miejscu w moim życiu i w mojej wierze. No i tak naprawdę to jest najlepsza postawa. Czyli na przykład chodzę raz w tygodniu do kościoła, no i to już jest dużo lepsze niż u tych, którzy chodzą raz do roku albo w ogóle nie chodzą do kościoła. Nie, to jest czysta zuchwałość, czyli uważanie swojej postawy i tego, co ja mam za, za coś dobrego, doskonałego, zaś innych ludzi, innymi ludźmi gardzę, stawiam się nad nimi, a może i nawet po części, w pewnym sensie gardzę Panem Bogiem nawet. A może ktoś sobie myśli, że pójdzie zrobić coś więcej, pokaże się w kościele, no i wtedy to już przecież jest coś więcej, no bo ci inni chodzą tylko po prostu raz w tygodniu do kościoła, a ja jeszcze robię coś więcej. Tu coś powiem do mikrofonu, tam e, gdzieś coś pomogę, tam pójdę ze sztandarem. To są wszystko rzeczy ważne, ale niewystarczające. Jeżeli się do tego zamknę i nie będę szedł dalej, szedł głębiej w tej mojej postawie, nie będę starał się zwrócić całym sobą do Boga, to to będzie po prostu za mało. To będzie powierzchowne. Jeżeli będę dalej w to brnął, no to mogę nawet zabrnąć w zuchwałość. Jest jeszcze trzecia postawa w tym fragmencie z Księgi Mądrości. I tam de facto ona nie jest bezpośrednio jakoś nazwana, ale można ją wyczytać z samej końcówki tego fragmentu. Tam pada słowo, padają słowa: nauczyłeś lud swój i na, dalej później, że wlałeś wielką nadzieję, że po występkach dajesz nawrócenie. To jest nauczenie czegoś i ukazanie pewnej prawdy o Bogu.
Że no właśnie, jeżeli tutaj jest mowa o tym, że daje nawrócenie po występkach, no to de facto jest odniesienie do miłosierdzia Bożego. Tu trzeba by popatrzeć na przykład uczniów Pana Jezusa. Pan Jezus nie dał im książek i powiedział: przyjdę za rok, zrobię wam egzamin, nauczcie się. Nie tak ich uczył. I nie tak objawiał im przymioty Boże. Tylko po prostu był z nimi przez trzy lata, z apostołami. A apostołowie byli z nim. Nie? Trwali w jego obecności. I to jest ta najlepsza postawa. Najgorsza jest ta zuchwała. Pośrednia jest właśnie ta, gdy nie wierzę, ale gdzieś tam zwracam się swoim sercem, swoim jestestwem do Pana Boga. No i najlepsza właśnie jest ta, że po prostu jestem z Nim, trwam z Nim, chcę z Nim być i w ten sposób uczę się od Niego, uczę się i kim On jest. Przez to też, przez Jego pryzmat, patrząc na siebie, uczę się, kim ja jestem, uczę się miłości. To właśnie to jest ta najlepsza postawa. Jeżeli popatrzymy na dzisiejszą Ewangelię, no to tam są nawiązania do Królestwa Bożego. Są, w krótszej perykopie jest jedna przypowieść, w dłuższej perykopie są trzy przypowieści. One się odnoszą do Królestwa Bożego, do nas też. Ale też w pewnym sensie do naszej modlitwy, do naszego stawania przed, przed Panem Bogiem. Jeżeli popatrzymy sobie na przypowieść o zasianym ziarnie i chwaście, no to tak naprawdę można by to bezpośrednio właśnie odnieść do modlitwy w taki sposób, że stajemy jako takie pole przed Panem Bogiem na modlitwie i tam mamy ziarno i mamy jakieś chwasty. Chwasty też odnosząc się do przypowieści o ziarnie, chwastami będą też na przykład te różne sprawy doczesne, które nas zagłuszają, które nas męczą. Stając na modlitwie, staję z jakimś moim kontekstem życiowym. No po prostu gdzieś w którymś miejscu jestem. No i teraz staję w całości, staję z tymi chwastami. Te chwasty to też będą grzechy, ale też staję z tym, co Bóg rozsiał na mnie, rozsiał w moim życiu. Staję z Jego słowem. I teraz na modlitwie może i jedno, i drugo, i drugie gdzieś tam wybrzmiewać, jak najbardziej. Z tym, że w pewnym momencie Nadejdzie zbieranie, nadejdą żniwa. No i wtedy pytanie jest, czy pozwolę Panu Bogu, żeby On dokonał tego, tego oddziału, podziału, żeby, żebyśmy razem pozbierali te chwasty, razem te, te zboże i potem Pan Jezus powiedział, no to teraz bierzemy te chwasty i wrzucamy je do ognia, a tu masz zboże, ziarno, możesz się nim karmić. Jeżeli nie będę zuchwały, tylko w pokorze jakby stanę i powiem, Panie, Ty to zrób za mnie, no to Bóg będzie z każdą kolejną modlitwą brał te chwasty i wyrzucał je. I zostanie zboże, które będzie karmiło. I troski może pozostaną. I najdalej będę z nimi przychodził, jak najbardziej. Ale już zupełnie inaczej będzie ta struktura tego ziarna i tych chwastów wyglądała. Tylko ziarno będzie coraz więcej. Aż to ziarno wreszcie, Słowo Boże we mnie, będzie jakby ograniczało te chwasty. Będzie też zupełnie, zupełnie inne oddziaływanie. Tak jak mówię, będą być może, te troski będą, ale jakby w zupełnie innym kontekście. Z drugiej strony czasami wydaje nam się, że ta modlitwa może być taka nijaka, taka bez sensu, taka w ogóle nic nie wnosząca. No i trochę taka jak ziarnko gorczycy, nie? Czyli takie małe, niby nic. A Bóg mówi, że jeżeli będziemy chcieli zasiać to ziarno, to stanie ono się, ono się największą jarzyną i będzie dawało schronienie dla ptaków na przykład, będzie dawało cień. No właśnie, nie? Czyli będzie dobrze owocowało. I po trzecie, w trzeciej przypowieści Pan Bóg mówi, Pan Jezus mówi o y, zakwasie, y, że ten zakwas tak jak Królestwo Boże. No i być może, jak patrzymy na swoje życie, to mamy gdzieś tam niewiele tej przestrzeni Bożej, niewiele tych miejsc, że coś może się wydarzyć. Niewiele tej modlitwy. A Pan Jezus mówi, jeżeli pozwolisz na to, żeby właśnie ta modlitwa, żeby to zostało zmieszane z całym Twoim jestestwem, z tą resztą mąki, no to ten, to małe coś, ta mała ilość zakwasu zakwasi właśnie Twoje życie i czyli przyniesie Królestwo Boże do Twojego życia. Ale musimy się znowu zgodzić na to i chcieć wejść w tę modlitwę i żeby to było Właśnie wejście w obecność Bożą, a nie wykonywanie gdzieś tam praktyk zewnętrznych, praktyk religijnych, tylko wejście z głębokim pragnieniem w Bożą obecność w naszym życiu. I to następnie będzie owocowało, to będzie dawało dobre ziarno, karmiące ziarno, to będzie dawało rośliny, które dadzą cień i schronienie. To będzie wreszcie po prostu Królestwo Boże rozprzestrzeniające się. Amen.